O tym, że matura to jeden z najpoważniejszych egzaminów w życiu, nie trzeba nikogo przekonywać. Ełccy absolwenci szkół ponadgimnazjalnych datę piątego maja pewnie zapamiętają na długo. Wtedy zaczęły się matury i pierwszy z egzaminów, czyli część humanistyczna. Nowa matura od kilku lat obwarowana jest ostrymi zasadami. Kilkanaście lat temu nikt nawet nie myślał o takim rygorze.
Był to czas, kiedy rodzice szykowali kanapki dla piszących w salach. Te kanapki trafiały na salę do maturzystów i niektórzy nawet w kanapkach dostawali jakieś papiery i nie mogli tego strawić.
Teraz wejście obcej osoby równałoby się z unieważnieniem matury. Maturzyści mieli sto siedemdziesiąt minut, by na przykładzie lalki opisać sen jako sposób przedstawienia postaci literackiej lub porównać wiersze Mickiewicza i Tetmajera.
Zdziwiona byłam tym tematem, a szczególnie te dwa wiersze, co były normalnie, no trudne troszeczkę były.
Po napisaniu matury w pierwszym L O młodzież miała zazwyczaj dobry humor. Emocje po egzaminie były w większości pozytywne.
To już pytania nie były takie trudne, jeżeli ktoś się przygotował. Myślę, że każdy jakoś zda pozytywnie. Widzę uśmiechy na twarzach, także każdy wychodzi jakoś wcześniej. Myślę, że każdy był przygotowany.
Przygotowania do matury zakłóciły codzienny porządek, ale też pokazały siłę uczuć. Pod salą w liceum na siostrę czekała sześcioletnia Maja. Wiedziała, że siostra dużo pracowała, by zdać ten egzamin.
Bardzo prawie cały czas się uczyła, nawet nie mogłam na komputerze siedzieć.
Nie przeszkodziło to w radosnym powitaniu po wyjściu z matury. I okazało się, że oczekiwanie podniosło na duchu maturzystkę.
Kończąc pisanie, słyszałam już i głos mamy, i Majeczki, a więc też na pewno jakoś tak optymistycznie podeszłam do tego.
Ci, na których nie czekali rodziny, wymieniali swoje wrażenia z kolegami. Udało się pokonać zdenerwowanie.
Stresu nie odczuwałam aż do momentu, gdy doszłam do tej szkoły. <laughs> E, tak ogólnie nie było ciężko. Na próbnych bardziej się stresowałam.
Teraz kolejne egzaminy, a po nich już tylko czekanie na wyniki i decyzja, co robić z nowym etapem życia. Większość maturzystów nie wiąże swojej przyszłości z Ełkiem.
Nie chcę tu studiować, raczej marzę, moim marzeniem jest wyjazd do większego miasta. Myślałam o Krakowie. Jest, na pewno jest chęć poznania większego miasta, bo Ełk jednak jest miastem małym.
Myślę, że raczej wyjadę z Ełku. No tutaj tak nie widzę jakichś możliwości większych.
Ja jestem pewna, że gdzieś wyjadę i mm, ogólnie przyjechałam do Ełku z rodzicami. Nie mieszkaliśmy tutaj wcześniej, no, mieszkam dopiero od pięciu lat, dlatego nie jestem jakoś tak bardzo związana z Ełkiem, ale uważam, że jest bardzo miłym miastem na przykład do nauki jak w liceum, ale w pewnym momencie staje się jakby za ciasny, lepiej wyjechać gdzieś, żeby studiować.
Ełk ma cztery wyższe uczelnie, które starają się jak mogą przekonać do siebie maturzystów. Nic jednak nie przebije tego, co studenci upatrują w dużych ośrodkach.